W dzisiejszym odcinku oprowadziłem Grzesia po naszym mieście i miało być spokojnie, ale Grzesiu odwalił takie rzeczy. Serio, oglądajcie do końca, bo na końcu Grzesiu się zgubił i musicie mi pomóc go odnaleźć, żeby mu się nie stała krzywda. Zostawcie łapkę w górę, jedna łapka to jeden dzień krócej do znalezienia Grzesia i sub z dzwonkiem tak samo, więc proszę was o pomoc i zapraszam do oglądania. Ten odcinek jest serio gruby. Uff, dobra widzowie, jest jakaś ósma rano i o- ogólnie dopiero teraz wstałem. Myślę, że Grzesiu jeszcze śpi, że teraz do niego pójdziemy i zobaczymy, co on tam robi. Dobra, ej, dlaczego, dlaczego ty tutaj już siedzisz? Ty nie śpisz?
Już dawno.
Jak to jest ósma rano, to o której ty wstałeś? O szóstej?
No, kawkę sobie zrobiłem, ciasteczka nam upiekłem.
Y, jak ty masz cztery lata, to jak, <laughs> jak to możesz pić kawę? Nie no, Grzesiu, nie możesz robić takich rzeczy. Będziesz za bardzo pobudzony chyba dzisiaj.
No, już czuję, że jestem pobudzony.
Dobra, no widzę, właśnie po blatach skaczesz. Dobra, uspokój się, musimy zjeść jakieś śniadanie, słuchaj, bo ogólnie mam dzisiaj taki plan, bo dzisiaj <laughs> będzie bardzo aktywny dzień, bo chcę cię zabrać na wycieczkę po naszym pięknym mieście, chcę ci pokazać tutaj wszystkie nasze y, piękne rzeczy, bo ogólnie nasze miasto jest naprawdę mega dużo fajnych rzeczy jest i chcę ci to wszystko tutaj pokazać. Grzesiu, uspokój się, ty jesteś za, za nerwowy. No, bo ogólnie właśnie chciałem ci pokazać plażę, może ci zabiorę na jakieś lody, może zrobimy jakąś pizzę, coś takiego, jak będziesz chciał, no to zobaczymy.
Dobra.
Dobra, to zróbmy nam śniadanko. <laughs> Widzę, że tutaj pięknie, umie, u, pięknie umiesz gotować. Co będziesz nam robił?
Robimy sałatkę cezarową.
Dobrze, to pięknie, pięknie. A skąd ty w ogóle umiesz takie gotować? Jak ty potrafiłeś tylko bigos gotować? Jak ty się tak nauczyłeś?
Oglądam Magdę Gessler.
Kuchenne rewolucje? Naprawdę oglądasz? Ciągle ten telewizor oglądasz. Musimy w końcu ci kupić jakieś te, jakieś zabawki, bo musisz przestać ten, ten telewizor oglądać.
To prawda, bo się wciągłem za bardzo. Wciągłem się za bardzo w Magdę Gessler.
No, nawet nie wiem, czy to nie jest, nie jest już uzależnienie. Dobra, ale dobra, to zrób nam ten, zrób nam to śniadanie i może potem kupimy ci jakieś zabawki fajne. Także ja tutaj czekam.
Możemy jeszcze po szczotkę podjechać do mnie pod, y, pod, do domu.
O, faktycznie zapomniałem o twojej szczotce. Dobra, to w takim razie zjemy sobie pyszną sałatkę. Zobaczymy, co tutaj pysznego ugotowałeś. Hmm, no dobra, nawet nie jest zła w sumie ci powiem. Chyba cię te kuchenne rewolucje nieźle nauczyły. Dobra, no fajnie to ci przyszło.
No.
Także dobra, zjemy śniadanie i myślę, że możemy podjechać do twojego domu po tą szczotkę. No i ją też zabieramy dzisiaj na wycieczkę?
Tak, może z nami podjechać.
Dobra, ty się bez niej nie ruszysz, co nie? Ja się dziwię, jak ty w ogóle z nią, bez niej zasnąłeś dzisiaj.
No.
Dobra, pojadłeś sobie, bo ja już w sumie mi wystarczy.
Tak.
To okej, ja już jestem gotowy. W takim razie możemy sobie lecieć na naszą piękną wycieczkę. Dlaczego się ściemnia o takiej wczesnej godzinie? Ja nie wiem, co się dzieje z tym miastem, ale dobra, wsiadaj do autka i... Ej, dlaczego ja nie mogę wsiąść do auta? Co jest? O, dobra, wsiadaj w takim razie. No i let's go, podjedziemy jeszcze tutaj do tego twojego domu. Także pyk, proszę bardzo. Co jest? Dlaczego on otwierał twoje drzwi w ogóle?
Popatrz.
Co to jest, jakiś złodziej czy co? Dobra, ej, wypadł stąd, gościu, żebyś ty nic nie ukradł. On i tak jest mega biedny, zostaw jego dom. O nie, on ci próbuje otworzyć te drzwi, dobra, zamykamy je szybko, dawaj, zamykaj drzwi. Nie, żeby on tu nie wszedł.
O Jezu.
Wypadł, dobra. A, ej, dobra, to jest jakiś dziwny złodziej, co on chciał nas okraść czy co? Ej, co on tu w ogóle wyrzucił? Jakaś kartka, widzisz to?
Nie wiem. No widzę.
Dobra, czekaj, wezmę tą kartkę.
Y, ej, co tu jest napisane? Co? Ej, to jest napisane, że on chce okraść naszą willę, czaisz to?
Dziwne bardzo.
Co jest grane? Ej, dobra, on ciągle puka do tych drzwi.
Jezu, to puka w drzwi.
Ej, dobra, Grzesiu, musimy tutaj chyba przeczekać. To dobrze, że przynajmniej masz tą szczotkę, to go zaatakujesz. Dobra, słuchaj, plan jest taki. Uciekamy stąd. Dobra, otwieramy drzwi i na trzy cztery wsiadamy do samochodu. Dawaj, trzy cztery. A, dawaj, uciekamy, uciekamy. On chce nas chyba gonić.
Jedziesz.
On chce nas gonić, o nie. Uciekamy przed nim, co jest?
No tym Cipucento, tym Cipucento to on nas nie dogoni.
O nie, no to jest jakiś złodziej chyba. On chce okraść naszą willę. Ej, Grzesiu, to jest niebezpieczne. Dobra, czekaj, musimy go jakoś zgubić.
Bardzo.
Co jest grane? Jakiś pościg w ogóle. Ale dobra, my mamy drogie auto, także no, myślę, że nas nie dogoni, bo my jesteśmy sz- dużo szybsi od niego. To jest w sumie trochę przerażające, że on chce nas okraść. To jest niebezpieczne. Co my wtedy zrobimy? My musimy chyba stać na krzakach dzisiaj w nocy, także nie wiem, może będziesz ochroniarzem. Dobra, Grzesiu, zobacz, jaka piękna pogoda jest. Akurat chciałem ci pokazać naszą...
Ciekawe, czy woda jest ciepła.
No tak, zobacz, jak słoneczko świeci. To jest ogólnie najpiękniejsze mie- mie- miejsce w tym mieście, mi się wydaje, bo zobacz, piękna plaża, jeziorko. Uważaj, Grzesiu, ty nie umiesz pływać!
O, jak ciepło.
O, Grzesiu, znowu to samo, serio, dobra, wychodź stąd.
Nie umiem pływać.
Jak to umiesz? Ostatnio... To dlaczego ty kłamałeś? Ostatnio się topiłeś jakoś dziwnie w moim basenie.
Bo byłem za mały, a teraz sobie założyłem szczudła.
Dobra, okej, te twoje <laughs> podkładki to są niezłe. Dobra, no co, tutaj ogólnie mamy piękną plażę, zobacz, tam są leżaczki, można sobie spacerować, ale najpiękniejsze w tym wszystkim jest to, zobacz na to, Grzesiu, widzisz to piękne koło, które się tutaj kręci?
Koło młyńskie.
Tak, ogólnie mogę kupić tutaj bilet i pokręcimy się, chcesz?
Okej, możemy się dokręcić.
Dobra, to lecę kupić bilet w takim razie i no, zobaczymy, jak będzie wyglądać widok z tego miasta. Dobra, Grzesiu, wskakuj na to żółte, uwaga, kupiłem bilety, dawaj, o, dobra, ja wskoczyłem. Dawaj też, siadaj, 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 szybko, szybko, bo zaraz ja pojadę. Nie, żebyś nie spadł. Dobra, musisz uważać, o, jest. Dobra, i teraz jedziemy sobie, ej, to jest w sumie trochę nudne, mega się to wolno kręci. Kurde, Grzesiu, ty strasznie dużo miejsca zajmujesz, weź się trochę posuń. Weź się trochę posuń, ej, co jest, ej.
Ła! Ła!
Yy, ups, czy to jest moja wina, widzowie? Czy ja go właśnie zrzuciłem? Grzesiu, jesteś tam gdzieś? Yy, o nie, on się topi, ja teraz nie mam jak zejść. Grzesiu, trzymaj się tam. Dobra, muszę zrobić jakiegoś parkura, muszę... O, dobra, czekajcie, i pyk, o, i pyk, dobra, Grzesiu, lecę po ciebie, o, jestem. Dobra, jak się czujesz, Grzesiu, w porządku jest wszystko?
Dobrze.
Dobrze? No nie wiem, dobra, ale wiesz co, w razie czego może pojedziemy jednak szybko do szpitala.
Spokojnie.
Jezu, ta wycieczka jest mega dziwna.
Dawaj.
Najpierw ktoś nas okradł i śledził, a teraz jeszcze nogę pewnie złamałeś. Dobra, ale zobaczymy, czy y, coś ci się nie stało. Dobra, let's, let's go.
Bardziej ręka mnie boli.
Lecimy do szpitala. Co cię boli?
Ręka.
O nie, to nie, dobra, to lecimy do szpitala. W takim razie nie ma innego wyjścia, tylko... Y, czekaj, w tym mieście nie ma szpitala. Yy, dobra, to mam...
Ale jest przychodnia dla dzieci przed tobą.
Gdzie?
No przed tobą, taka duża.
To? Przecież to jest szkoła.
Tak. Może mają pielęgniarkę.
Ej, dobra, idziemy szukać pielęgniarki do szkoły, masz rację, dawaj, idziemy. Dasz radę w ogóle iść sam?
Tak, ręka mnie tylko boli i tyle.
A, dobra, no to nie wiem, gdzie tu jest pielęgniarka? Może tutaj, halo, czy mamy w tej szkole pielęgniarkę? Nie, to jest biblioteka, to tutaj chyba nic nie będzie. Halo, może tutaj u góry. Yy, dobra, czekaj, tutaj chyba jest pielęgniarka. Puk, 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 puk. Ej, dobra, tutaj chyba jest zamknięte, wiesz, tego się nie da otworzyć w ogóle. Dobra, chodź, Grzesiu, yy, nieważne, to nic się nie stało na pewno z tą twoją ręką. Musisz po prostu przeżyć, okej? Będziesz żył?
No, tak.
Dobra, też mi się tak wydaje. W takim razie, co, no skoro już tutaj jesteśmy, no to tutaj jest ogólnie szkoła. No nie wiem, tutaj będziesz chodził, jak będziesz mały, także no, cieszysz się? Duża szkoła, co nie?
Tak. No, dużo, bardzo.
No, może się kiedyś będziesz tutaj uczył. Dobra, tutaj mamy ogólnie siłownię, bardzo fajnie, tutaj jak czasami chodziłem. To już nie ta forma, co była za młodu, no niestety. Dobra, Grzesiu, a ty co, bo ty w ogóle nie biegniesz, ty musisz się rozruszać trochę.
Bywa. Widzisz to? To jest dopiero.
Lol, ale pięknie. Dobra, dobrze Grzesiu, ja też będę robił jakieś ćwiczenia. Dobra, let's go, elegancko. O tak, tak się ćwiczy. <laughs> Dobra, ty w ogóle, ej, co ciebie te ręce już chyba nie bolą, bo jak tak z tą skakanką wywijasz, to chyba jest wszystko git. Mamy klub, ale to nie jest zdecydowanie dla ciebie, bo to nie jest dla małych dzieci, wiesz, i tutaj nie wolno wchodzić.
Klub nocny. Dobra, no to ty jedź na, y, załatw nam pizzę, a ja tu idę.
Co? Nie, Grzesiu, wracaj tu. Nie, nie można tu wchodzić, proszę, nie, ja cię biorę, ja cię biorę za rękę, proszę bardzo, idziemy razem. Nie wolno tutaj wchodzić, rozumiesz to? Nie ma takiej możliwości, wracaj tutaj szybko, Grzesiu. Dobra, o nie, tak nie będzie.
Dobrze.
Wsiadaj do auta, dopiero jak będziesz pełnoletni, to wtedy będziesz mógł chodzić do klubu, a teraz jesteś na razie malutkim dzieciaczkiem i możesz chodzić do przedszkola. Kurde, ale się mgła zrobiła. W ogóle pamiętasz, Grzesiu, ja ciebie tutaj pierwszy raz poznałem. Ty tutaj siedziałeś pod śmietnikiem, taki biedny, śmierdzący, a teraz zobacz, jak pięknie wyglądasz.
Tak.
Jesteś pięknym chłopcem i żyjesz sobie jak bogacz prawdziwy.
No, teraz to ja się czuję jak król.
No dobra, no to w takim razie dobra, siadaj tutaj przy tym stoliku i pamiętaj, niczego nie odwal, ja idę zamówić pizzę, masz tutaj siedzieć i się nie ruszać, rozumiesz?
Okej.
Po prostu na mnie czekaj.
Okej.
Dobra, mam tam pizzę, tak, Grze... Grzesiu, gdzie ty jesteś? Halo, y, czy pan widział mojego Grzesia? On tutaj siedział na miejscu pana i gdzie on teraz jest?
Daj mi spokój, gościu, nie wiem, gdzie jest twój Grzesiu.
Widzowie, ej, zgubiłem Grzesia, halo, Grzesiu, gdzie ty jesteś? Wiem, gdzie może być Grzesiu, myślę, że mógł pojechać do mojego domu, w sensie sobie pójść na nogach, tylko nie wiem, po co miałby to robić, mam nadzieję, że nic mu się złego nie stało, ale dobra, idę poszukać go w moim domu, albo w jego domu, no zobaczymy, dobra, na razie podjadę do mojego i może tam, nie wiem, może zapomniał swojej szczotki do kibla i po nią wrócił. Dobra, to jest w sumie dobra teoria, także zobaczymy, jesteś tutaj gdzieś, Grzesiu? Dobra, czekajcie, podjedziemy tutaj. Pyk, halo, halo, Grzesiu. Dobra, drzwi są zamknięte, ja tych drzwi nie mogę otworzyć niestety. Ale dobra, halo, Grzesiu, jesteś tu? Dobra, nie odpowiada, więc chyba go nie ma. Dobra, dom jest pusty chyba, zobaczymy jeszcze, czy u góry go nie ma.
Dobra, tutaj nie. Nie no, na, na komputerze też nie gra. To ja nie wiem, gdzie jest Grzesiu, widzowie. Ej, dajcie znać w komentarzach, gdzie według was może być Grzesiu, bo ja naprawdę nie mam pojęcia, jestem załamany. Szukałem go po całym już mieście i naprawdę nigdzie go nie ma. W moim domu, w jego domu i naprawdę nie wiem, co mam teraz za bardzo robić. Także piszcie koniecznie w komentarzach, gdzie według was może być Grzesiu, pomóżcie mi go szukać, zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwonkiem po więcej filmów. Pamiętajcie, że odcinki z tej serii w każdą niedzielę o dziesiątej i w każdą środę o godzinie piętnastej. Zapraszam też do sklepu z koszulkami, link jest w opisie i bardzo, bardzo warto. Także no, do, do następnego filmu i hejo!